No i witam, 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 szczęść Boże, że tak powiem, z takim wnioskiem formalnym wystąpię w nawiązaniu do listu do Hebrajczyków, rozdział dziesiąty, werset dwudziesty dziewiąty. Nie wejdę do kościoła, nie wejdę, dokąd nie nastąpi oczyszczenie. Wspierajcie kapłanów, których prywatnie, prywatnie zupełnie, żeby ci, ci, ci na górze, ci <laughs> fioletowo-jarmułkowcy, żeby nie wiedzieli o tym, ale wspierajcie tych prawych, żeby przetrwali jeszcze dwa i pół roku. To wam mówię. A ja sam nie wejdę. Po prostu nie wejdę i tyle. Czytajcie Pismo Święte, wyciągajcie wnioski i niech was Duch Święty prowadzi. Amen.